Wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Boga.
Zmiłuj się nad nami.
Ty jesteś kapłanem na wieki, alleluja.
Na podobieństwo Melchizedeka, alleluja.
Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem, spraw, aby na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Jezusa ukrytego a w sakramencie czci
Tego.
Oddać dla Niego Jego miłością żyć. Osiewa chwały, na nimi zamieszkał tu. Dla Jego boskiej chwały, życie poświęćmy Mu.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów.